Mm.
Grzesiek, jak często sobie golisz jaja?
Kurwa, codziennie.
I nie masz tych takich zacięć?
Nie.
Jak to robisz?
Nie wiem już co, woskuję.
To nie uważasz?
Kładę se plastra, smaruję go miodem, łajnem krokodyla i... I przy okazji już mam masturbację na cały dzień zrobioną.
Trzynaście. Czternaście. Kurwa, nie dam rady. Dobra, niech będzie. Triceps. Raz. Dwa. Trzy, no nie dam rady, kurwa, no. Ja piernicę. Halo, halo, Wolf! Co jest grane? B H P to podstawa. Wiesz, co by się działo na budowach, gdyby nie kamizelki odblaskowe?
Przepraszam, nie wiedziałem. Dzisiaj do pracy wziąć jej zapomniałem.
Ta kamizelka ma specjalną strukturę. Proszę. Włókna wykonane z dupy nietoperza. Wiesz, jak trudno go złapać? Nitki z betonu. Hartowana gumka ze stali. Nierdzewnej. I tu, proszę. Co tu jest napisane?
NASA.
Widzę, że zrozumiałeś. Ta kamizelka ochroni cię nie tylko przed cegłówkami, ale też przed...
Kosmitami?
Na razie znikam.
Panie kierowniku, niech mi pan wybaczy, więcej bez kamizelki już mnie pan nie zobaczy.